Siemanko, sobota. Czuję się troszkę fatalnie, zresztą jak cała moja rodzinka, ale co tam. Trzeba trochę ogarnąć ten ogród i zebrać trochę plonów. Cukinie się tutaj pasą na tarasie. Pranie suszy się chyba już ze 3 dni. Łódka miała wymieniany silnik i tak leży. Mieliśmy ją zabrać na wyjazd, ale coś nie możemy się wykurować, żeby gdziekolwiek się wybrać. Natomiast w pocie czoła, można powiedzieć, samego rana wystartowałem i skosiłem tutaj troszeczkę trawnik i popodwiązywałem, popoprawiałem pomidory, bo można powiedzieć, że od urlopu, od powrotu z urlopu nie wchodziłem do szklarni, nie było czasu, a potem się fatalnie czułem. No i trochę się tutaj też połamało. Niestety nie wszystkie pomidory dojrzeją na krzaku, bo ta gałąź, nie zauważyłem, była z tyłu niepodwiązana, no i się zerwało. Drugiej szklarni na razie tam nie wchodzę, tam jest mnóstwo papryk do oberwania i całej reszty, ale zanim pójdziemy do drugiej, no trzeba zebrać trochę tych pomidorów, porobić jakieś przetwory, no i coś znowu rozdać, więc biorę się do roboty. No i sprawa wygląda tak, mamy pełny koszyk, dosłownie chwilkę, a pomidorów dalej tu mamy całą masę, bo oberwałem tylko kilka krzaczków, a pomidorków wisi tu jeszcze dużo, więc idę po jakąś skrzynkę, przepakuję to do skrzynki, co tutaj jest. No tutaj jeszcze jeden podczas podwiązywania mi się urwał, zielony. Trafi na parapet i dojrzeje. No a to tylko jedna szklarnia. Wreszcie zaczęły dojrzewać jak należy i można zacząć coś tutaj robić. Myślę, że w tym roku sosu do pizzy i koncentratu nam nie powinno zabraknąć. Szczerze mówiąc, to takie ładne pomidory, aż żal kroić <laughs> na przecier. Ale z drugiej strony nie przejemy tego. A może zważymy z ciekawości i zobaczymy, ile jest. Zobaczę, gdzie mam wagę. Ok, zważyłem 7,40 w takim koszyku pełniutkim jest. Natomiast no, trzeba zebrać, trzeba przynieść jakąś skrzynkę i zacząć to zbierać, dlatego że ostatnio bardzo dużo wody spada z nieba. Po 2 dniach się nazbierało w pontoniku. No i teraz tak, leci na szklarnię, spływa po ściankach, zostaje tutaj, tu się robi dookoła kałuża na jakiś czas. No i te pomidory, które są przy zewnętrznych, tutaj, no w zewnętrznych tych powiedzmy rzędach, przy ściankach, no to mają dostęp do nagłego skoku wilgoci w glebie, no i pękają. Nie wszystkie malinówki nie mają w zwyczaju tutaj pękać, natomiast te bawole serca i bycze rogi jak najbardziej chętnie to robią, dlatego wolę Zbierać te, które są dojrzałe, niech nie pękają, bo szkoda. Fakt faktem, nie wszystkie, które tutaj wiszą, są jak dla mnie do zebrania, bo ja jednak lubię, jak one mają naprawdę ten kolor taki mocno wyrazisty i są mięciutkie i takie, wiecie, kroi się na kanapkę i nie ma tego efektu jak przy kupnych pomidorach takiego, że one są twarde, tylko są już takie mięciutkie. No ale wiadomo, każdy lubi co innego. Zbiorę je i część pójdzie na przetwory, część zawiozę pewnie do pracy, część rozdam i ogólnie zacznę to ogarniać. Tu jest dużo gorzej, jeśli chodzi o szklarnię. Przez ten grad w ogóle nie mamy brzoskwini. Tu jest dużo gorzej. Raz, że trzeba papryki pozbierać. Dwa, że te pomidory tutaj no dużo mniej. Jest ich dużo mniej, jeśli chodzi o ilościowo, ale no tak pozwoliłem im tymi liśćmi zarastać. No i teraz trzeba to podgolić, pousuwać, tak aby zaczęły dojrzewać, bo co, no tutaj mają mniej słońca, krócej te słońce, no i potem będę czekał nie wiadomo ile na to, aby one dojrzały. Imbir w kastrze całkiem ładnie rośnie, widzę, wychodzą cały czas nowe. Zobaczymy, ile go tam narośnie, natomiast przede wszystkim to te papryki muszę zacząć zbierać i robić sosy. Kurczę, przyznam szczerze, nie mam siły, po prostu nie mam siły. Uff. Jestem zawalony. Jedna z dyń, którą miałem, z której się bardzo cieszyłem, mi zgniła. Ale tutaj widzę Hokkaido trzymają się. No i tam jedna rośnie w tej gęstwinie. Wiem, że u mnie jest gęsto i ciemno i w ogóle. No ale co poradzę, przecież nie wytnę drzew. Albo nie przestanę sadzić roślin. A tu była. Tu była jedna, która rośnie. O. I ta się trzyma. Może jej tam coś podłożę, żeby wiecie, żeby miała jakąś deseczkę, żeby nie leżała na mokrym, bo szkoda. No cukinię zebrałem, na tarasie sobie leżą, następne już rosną. Część Karolina tam ściera i mrozi w takich formach babeczek, bo to później do zup. Część w kostkę pomrozimy, może coś słoiki, no i na bieżąco wiadomo, leczo i inne takie. Jedne ogórki wyrwałem, tamte dwa też wyrwę, bo to nie ma sensu ich trzymać, one mi tu przesychają. Bez systemu nawadniania to jest skórka za wyprawkę, bo za dużo, za dużo wchodzenia i latania tutaj po tych krzakach, żeby to tam ogarnąć. Tam musi być wąż, musi być kroplowniki i wtedy to będzie śmigać. Tak samo widać to po topinamburze, jak on mi tam przesycha. Ma kiepską glebę, to jest jedno, ale no ja tam przez długi, długi czas dawałem wiadro wody dziennie, a i tak na koniec dnia był, że tak powiem, suchy i klapnięty, więc chyba po prostu muszę zmienić koncepcję tych doniczek tam.
Nie wiem, co z tymi truskawkami. One ładnie owocowały w tym roku, ale no powinienem je wszystkie wyrwać i zrobić te grządki teraz na nowo. Ale poczekamy. Wszystkie owoce, które przeżyły gradobicie i zostały, no wyglądają niestety tak. Trochę mi tutaj maliny wlazły, ale to się powyrywa. Przyszedłem zobaczyć tą dynię. Myślałem, że ona jest już na tyle duża i ciężka, że zeszła na dół, ale nie, wisi tu w powietrzu. Nie wiem, czy z nią coś będzie, czy nie. Zobaczymy. Akurat w takim kijowym miejscu się zawiązała. No niestety. O, tam jeszcze jakaś cukinia jest. Jeżyna ładnie dojrzewała i znowu przyszły deszcze, zaczęło ją polewać, oblewać i no i wygląda tak. Chyba ją faktycznie wykarczuję i kupię jakąś inną. Kwaśna jeszcze. Dojrzała. Dobra. Pokazałem, jak to wygląda na dzień dzisiejszy. A ja zabieram się za szukanie skrzynki. No i obrywam dalej te pomidory. A raczej obcinam sekatorem delikatnie, żeby nic tutaj nie połamać bardziej. Zwłaszcza, że no demolkę już swoją zrobiłem, a no a co? A nie chciałbym, żeby mi się połamały te krzaki. Bo te największe pomidory, bardzo na nie liczę. Nie chciałbym po prostu, aby dojrzewały wszystkie na parapecie, tak jak te. Cześć, na razie. Trzymajcie się. Ja po prostu nie mam dzisiaj siły nawet gadać, a co dopiero gadać i robić. Do następnego.